Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Ja nazywam się Tarocistka Fortuna. Moi drodzy, zaczynamy horoskop tygodniowy od 13 do 19 lipca. I tutaj zaczynamy od rozkładu z kart Tarota poprzez Lenormand, karty dopowiadające. Dziękuję za subskrypcję, moi drodzy, dotychczasowe, za to, że jesteście na kanale. Mnie można znaleźć poprzez e-mail, na Facebooku jestem również na WhatsAppie dostępna, ale pierwszy kontakt właśnie zachęcam do kontaktu mailowego. Rak od 13 do 19 lipca. Dobrze, moi drodzy, jeszcze zareklamuję się, że moje usługi są dosyć szerokie, ale także warto subskrybować ten kanał, ponieważ tutaj zawsze są jakieś niespodzianki, konkursy i dlatego warto, aby nie przeoczyć filmiku. Jeśli z Wami rezonują, moi drodzy, moje horoskopy. W poniedziałek możliwe, że tutaj 13 lipiec, droga, może się gdzieś wybierzecie w podróż, także dobre emocje, będziecie bardzo kreatywni i będzie tu wszystko na Waszą korzyść w poniedziałek wychodziło. Dobry dzień, będziecie czuć się zadowoleni i spełnieni. We wtorek również może być podróż, może być przeprowadzka, ale także dla niektórych może to być podróż do rodziny, życie rodzinne. Niektórzy może będą szukać nowego zajęcia, nowej pracy, będą się gdzieś przemieszczać. To zależy, to nie jest horoskop indywidualny, więc mówię więcej opcji. W środę, moi drodzy, radość, ale także radość może tutaj wynikać, moi drodzy, z tajemnicy, którą odkryjecie w środę. Może to być taki dzień, w którym czegoś się dowiecie. Może też ktoś tutaj do Was z przeszłości powrócić w środę. W czwartek witalny dzień, może być dzień spędzony z kobietą, możecie komuś pomagać, komuś z dziećmi, bądź też tutaj możecie czas spędzić ze zwierzętami, pomóc zwierzętom. Tu będzie bardzo witalny dzień i z kobietą dobry pomysł właśnie na pomoc. Wpadniecie na po prostu będziecie tak dobrze zorganizowane, będziecie miały dobre serce i będziecie pomagać w czwartek. W piątek idą zmiany, spotkanie może z kobietą albo rozmowa. Będą to bardzo emocjonalne spotkania, czwartek, piątek, także przyjemne dni. No i moi drodzy, sobota, zmiany. Zmiany mogą dotyczyć podróży, ale także możecie dużo tutaj spraw załatwiać długoterminowych. Mogą być także zmiany w sprawach pracy, w sprawach wyjazdu. Coś tutaj może się zmienić w sobotę. W niedzielę dużo zajęć, dużo propozycji. Będziecie wszystkie rzeczy chcieli zwiedzić na przykład albo załatwić naraz, bo tu są drogi. Także możecie robić zakupy, zwiedzać, iść do kina, do muzeum, jeśli będzie taka możliwość. Także tu wybór. W niedzielę będziecie mieli wiele spraw właśnie na głowie i będziecie się zastanawiać, co wybrać, którą z opcji, ale dzień sympatyczny. Zdrowie raczej dobre, mogą być problemy ze snem i z zatokami, także na serce trochę proszę uważać i na kręgosłup tu u raka. No nogi coś tam jeszcze mogą dokuczać, bo się pokazały właśnie problemy z nogami. No i moi drodzy, jeśli horoskop się podobał, zapraszam do subskrypcji. I proszę teraz skorpiony o uwagę od 13 do 19 lipca dla skorpionów. Powiem szczerze, że bardzo ładny tydzień. Już widzę, że fajnie będzie, no. Dosyć pozytywnie. Tak, moi drodzy, no tutaj poniedziałek, rozmowy z kobietą, która ma bardzo duże możliwości, ale też to mogą być rozmowy telefoniczne na przykład, ale też takie nagłe sprawy mogą, nagłe wiadomości mogą tutaj do Was dotrzeć. No może troszeczkę być nerwowy ten dzień, ale dużo załatwicie. We wtorek, no tutaj już jakieś przeszkody w załatwianiu spraw, też to będą sprawy związane, mogą być z urzędami, Możecie też załatwiać sprawy związane z Waszą firmą, z Waszą działalnością, ale tutaj też jakieś drobne, drobne przeszkody. W środę dobry dzień, spotkanie z mężczyzną, może z przyjacielem, który może z mężem. Będziecie również gdzieś wyruszać, coś załatwiać, snuć plany, dobre pieniądze przy tym, dobry dzień, dobre finanse. W czwartek bardzo rodzinnie, gdzieś spędzicie na zewnątrz albo w waszym domu. Tak będziecie czuć się spełnieni, sprawy wszystkie będą związane z waszym domem się działy i będzie bardzo emocjonalny, ciepły dzień dla Skorpiona ten czwartek. W piątek świętowanie, zabawa również. Także możecie się dowiedzieć, będziecie się cieszyć, ale niektóre sprawy będą opóźnione u Skorpiona. To będzie piątek, taka informacja. A sobota dobrze, bardzo kreatywnie, coś zaczniecie od nowa. Możliwe, że to będzie czas na myślenie, ale także dla niektórych będzie to zmiana na coś nowego, coś będziecie działać po prostu od nowa. Dla każdego, tak jak mówię, to będzie co innego, ale także będziecie czuć taką w sobie moc, możecie tu rozwijać swoje talenty. Wszystko będziecie działać tutaj właśnie prawidłowo do przodu i będziecie z tego zadowolone, drogie skorpiony, w tą sobotę. Także karty Lenormand mówią, aby uważać na kradzieże tu w sobotę. I w niedzielę, moi drodzy, strach, ale też strach może Was dopaść. To może być strach związany właśnie ze sprawami z urzędami, ze sprawami prawnymi, ze szkołami. Czegoś będziecie się obawiać tu w tą niedzielę. W zdrowiu proszę uważać głównie na kręgosłup, także oczy, uszy, zatoki, ale będzie dobrze. Będzie dobrze, raczej tydzień należy do udanych, moi drodzy. Rodzinnie, sympatycznie, może jesteście na urlopie i czas będzie płynął wolno i pięknie. Myślę, że wolno. Ten czas tak szybko ucieka, że czasami obawiam się. Dopiero był styczeń, a już jest lipiec. Dobrze, i teraz ryby. Nie wiem, czy to tylko mnie ten czas tak szybko płynie. Ryby, moi drodzy, od 13 do 19 lipca.
Poniedziałek może być tutaj u ryb wizyta przyjaciół, spotkanie z rodziną, bardzo sympatycznie. Tu możecie otrzymać prezent, będziecie się radować, będzie bardzo ten poniedziałek 13 wspaniałym dniem, będzie się dużo działo pozytywnych emocji, ale też niektóre osoby mogą tęsknić za swoimi najbliższymi, mogą tęsknić, ale raczej dla większości tutaj myślę, że to jest radość i spotkanie. We wtorek sukces jest na Waszym koncie, bardzo jesteście zadowoleni, spełnieni, może być mała imprezka albo większa, mniejsza, większa, ale też będziecie czuć takie bezpieczeństwo i może też być podróż dla niektórych, będziecie się czuć bardzo sympatycznie i tak stabilnie w Waszym życiu. W środę również czujecie się bardzo dobrze, życie rodzinne dobre, w zdrowiu dobrym. Także możecie wybrać się na zakupy, możecie tu działać dużo w sprawach finansowych. <clears throat> Czujecie się spełnione, drogie rybki, w środę również, jako żony, jako matki, ale też jako bizneswoman na przykład. W czwartek możecie się zastanawiać, co robić ze swoim życiem. Możecie się zastanawiać nad podpisywaniem umowy w pracy na przykład, albo też nad jakąś sprawą. Może też będzie trzeba podpisać jakiś dokument, ale tu będziecie mieć właśnie raczej dobry nastrój, tylko po prostu trzeba będzie się na coś zdecydować. Nie będziecie wiedziały, co wybrać, drogie ryby. W piątek dużo rozmów. Tu rozmowy mogą być z mężczyzną, który może wesprzeć. Może niektórzy będą rozmowy przeprowadzać telefonicznie, niektórzy może będą się radzić lekarza przez telefon, niektórzy będą chcieli porady psychologa, tak? A niektórzy wsparcie od rodziny czy znajomych. Dobry dzień również W sobotę rywalizacja. Jeśli jesteście w pracy, jeśli jesteście w domu, mogą być jakieś kłótnie, spory w domu, ale wszystko będzie pomyślnie później, ponieważ jest tutaj drobna radość. Nie będzie tak źle w tą sobotę również. W niedzielę będziecie się czuć kochane, zadowolone, spełnione, drogie rybki. Nowy początek tutaj dla Was. Może w miłości poczujecie takie docenienie od partnera, ale też to może być rozwiązanie jakiejś zagadki i to Wam przyniesie dużo radości. A tutaj co w zdrowiu? No zdrówko raczej dobre, mogą być jakieś skoki temperatury czy ciśnienia w sobotę przy tej kłótni, to możecie się trochę podenerwować, ale tak to cały tydzień zdrowie dobre. Na sen proszę uważać, wypić sobie jakieś ziółka przed snem, zatoki mogą dokuczać. No tutaj hormony u niektórych, ale tydzień cudowny. Pozdrawiam serdecznie wszystkie ryby. Zapraszam na mój horoskop, na mój kanał, moi drodzy, do subskrypcji i do usłyszenia. Pozdrawiam raz jeszcze.